Rozpoczęliśmy przygotowania, jest to trzeci tydzień naszej pracy już w tej chwili. Troszkę zmian w składzie, a cel sportowy sprawdzić się w nowym składzie tak naprawdę. Próbujemy walczyć od, od początku, dążymy do celu, mam nadzieję wreszcie ten awans do drugiej ligi, do trzech razy sztuka.
W porównaniu z tamtym rokiem doszedł do nas Damian Orębski, grał ostatnio w Opolu. Tomasz Gałan grał ostatnio w Hutniku w drugiej lidze. Także liczymy na nich bardzo, że to będzie tak dla nas takie wzmocnienie.
Nazywam się Tomasz Gałan, jestem nowym członkiem drużyny. Gram na pozycji centra ze względu na słuszny wzrost dwa dwanaście.
Pierwszy etap naszych przygotowań zakończymy turniejem, który odbędzie się u nas trzynastego piętnastego wrzesień, na który bardzo serdecznie kibiców zapraszam, tym bardziej, że będzie to turniej charytatywny. Gramy dla Julki Bodych, nasz kibic, który w tej chwili potrzebuje pomocy. Ten turniej połączony ze zbiórką pieniędzy potrzebnych na jej leczenie. Na tym turnieju wystąpią zespoły drugoligowe, także będzie dosyć mocno obsadzony. Na dzień dzisiejszy mamy Ochotę Warszawa, Pabianice, z którym spotkaliśmy się w tym, w tym roku w finałach w walce o drugą ligę. Także tutaj będzie taki mały rewanż.
Serdecznie zapraszam na kolejne mecze.